Jarzębina, czyli jarząb pospolity, Sorbus aucuparia, to niezwykle cenna roślina, choć często traktowana jako ozdoba lub jako pokarm dla ptaków. Warto ją zbierać, bo ma sporo właściwości zdrowotnych i można z niej przygotować różne domowe przetwory. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego warto korzystać z owoców jarzębiny, kiedy je zbierać i co z niej zrobić, aby skorzystać z jej dobrodziejstwa dla zdrowia. Kiedy moi rodzice byli jeszcze młodzi, przetwory z jarzębiny robiono powszechnie. Owoców tych było dużo, rosły dziko, a przetwory pozwalały zachować witaminy, zwłaszcza witaminę C, na zimę. Smak jarzębiny był naturalnie kwaskowaty i lekko gorzki, a ludzie byli do niego przyzwyczajeni. Cukru dodawano tylko tyle, by złagodzić cierpkość owoców. Dziś ludzie coraz częściej wolą słodsze smaki. Dzieci od małego przyzwyczajane są do bardzo słodkich produktów, a gorzko-kwaśne owoce rosnące często wydają się trudne do zjedzenia. Poza tym wiele osób kupuje gotowe soki, herbaty czy dżemy dodatkowo dosładzane, więc naturalne przetwory rzadziej robione są w domu. Mimo to jarzębina i inne dziko rosnące owoce są dużo zdrowsze niż słodzone produkty ze sklepu. Mają znacznie więcej witamin, minerałów oraz przeciwutleniaczy. Dzisiaj, żeby jarzębina smakowała współczesnym podniebieniom, często łączy się ją z miodem, z innymi owocami, tak aby smak był przyjemnie słodko-kwaśny. A zatem dlaczego warto zbierać owoce jarzębiny? Przede wszystkim jarzębina zawiera ogromne ilości witaminy C, choć dużą część traci przy obróbce, ale zawiera także witaminy A, E, K oraz sporo z grupy B. Owoce jarzębiny mają całkiem bogaty skład witamin z grupy B, choć w mniejszych ilościach niż na przykład drożdże czy produkty zbożowe i w przetworzonych owocach część witamin się rozkłada, ale i tak warto po nie sięgać. W jarzębinie znajdziemy witaminę B jeden, czyli tiaminę, która wspiera układ nerwowy, pamięć oraz koncentrację. Znajdziemy też tam witaminę B dwanaście, czyli ryboflawinę, która bierze udział w przemianach energetycznych, wpływa na skórę oraz wzrok. Witaminę B trzy, czyli niacynę, inaczej nazywaną witaminą P P, ważną dla układu krążenia i wspomagającą metabolizm. Znajdziemy w jarzębinie także witaminę B sześć, czyli pirydoksynę, uczestniczącą w produkcji neuroprzekaźników oraz wspierającą odporność i gospodarkę hormonalną.
W jarzębinie znajdziemy także witaminę B dziewięć, czyli kwas foliowy, niezbędny do prawidłowej produkcji krwi, ważny u kobiet planujących ciążę. Kwas foliowy jest ważny nie tylko zresztą w tym okresie, ale również dla osób starszych. Wspomaga układ krwi-, krwiotwórczy, pomagając w produkcji czerwonych krwinek, a jego niedobór może prowadzić do anemii megaloblastycznej, objawiającej się osłabieniem, zmęczeniem i dusznością. Kwas foliowy chroni także układ nerwowy, pomagając w metabolizmie homocysteiny, związku, który w nadmiarze może uszkadzać naczynia krwionośne i nerwy, a odpowiedni poziom witaminy B dziewięć może zmniejszać ryzyko problemów z pamięcią, z koncentracją oraz demencją. Ponadto witamina B dziewięć wspiera serce, naczynia krwionośne, pomaga utrzymać prawidłowy poziom właśnie homocysteiny i w połączeniu z witaminami B dwanaście i B sześć może chronić przed chorobami serca oraz udarem. Kwas foliowy bierze również udział w tworzeniu D N A oraz R N A, co jest istotne dla regeneracji komórek i prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Dlatego u osób starszych kwas foliowy jest kluczowy dla zdrowia krwi, mózgu oraz serca, a niedobory mogą powst-, powodować zmęczenie, problemy z pamięcią i zwiększać ryzyko chorób układu krążenia. A zatem warto dbać o dietę bogatą w foliany, które znajdują się w zielonych warzywach liściastych, w owocach fasoli, grochu, orzechach oraz właśnie w owocach jarzębiny. W mniejszych ilościach mogą też występować inne witaminy z grupy B, na przykład B pięć, czyli kwas pantotenowy, ale te, które wymieniłam wcześniej, są najważniejsze. W jarzębinie znajdziemy także minerały, na przykład potas w ilości około dwustu do trzystu miligramów na sto gram owoców, magnez w ilości około piętnastu mi-, miligramów na sto gram, żelazo pół miligrama na sto gram oraz wapń trzydzieści miligramów na sto gram. Jeśli chodzi o działanie zdrowotne owoców jarzębiny, to ogólnie można powiedzieć, że wzmacniają odporność, wspierają układ krwionośny oraz wzrok, działają lekko moczopędnie i oczyszczająco i zdecydowanie wspomagają trawienie. Ale tutaj uwaga, nie zjadamy owoców surowych. Z uwagi na to, że surowe owoce jarzębiny zawierają kwas parasorbinowy, który może powodować nudności, zawsze przetwarzamy te owoce najpierw przed zjedzeniem. Przetwarzamy, czyli albo mrozimy, albo gotujemy.
I suszymy. Suszenie i pozostałe te metody rozkładają kwas parasorbinowy i owoce są już bezpieczne do spożycia. Najlepiej używać jarzębiny przemrożonej. Albo zbieramy ją naturalnie po pierwszych przymrozkach, albo trzymamy w zamrażarce, czyli zbieramy wcześniej, na przykład teraz pod koniec sierpnia czy na początku września i wkładamy do zamrażarki. Wtedy też jarzębina traci swoją goryczkę. Jarzębina powinna być dodatkiem, a nie jedynym źródłem oczywiście. Warto ją łączyć też z innymi produktami bogatymi w luteinę, na przykład szpinak, jarmuż, brokuły czy żółtka jaj. Łączenie jarzębiny z luteiną jest korzystne przede wszystkim dla zdrowia oczu. Jarzębina z uwagi na bogactwo witaminy C, flawonoidów oraz antycyjanów, które działają jako antyoksydanty, neutralizują wolne rodniki, a luteina, czyli karotenoid, który obecny jest w siatkówce oka, również działa antyoksydacyjnie, chroniąc plamkę żółtą przed uszkodzeniami wywołanymi przez światło niebieskie oraz wolne rodniki. Połączenie obu tych składników daje silniejsze wsparcie antyoksydacyjne niż każde z nich z osobna. Luteina zmniejsza ryzyko zwyrodnienia plamki żółtej, a antyoksydanty z jarzębiny wzmacniają jej działanie, chroniąc komórki siatkówki. Flawonoidy zawarte w jarzębinie poprawiają także mikrokrążenie oka, wspomagają transport składników odżywczych i ochronę komórek wzrokowych. Dodatkowo połączenie jarzębiny i luteiny wspiera ogólną odporność i zdrowie serca oraz naczyń krwionośnych dzięki swoim właściwościom antyoksydacyjnym oraz przeciwzapalnym. W efekcie jarzębina i luteina działają synergistycznie, zapewniając skuteczną ochronę wzroku i spowalniając procesy degeneracyjne siatkówki. Luteinę można połączyć z jarzębiną w prosty i smaczny sposób, tak aby wykorzystać ich synergistyczne działanie antyoksydacyjne i właśnie wspierać zdrowie oczu. I tak na przykład z jarzębiny można zrobić herbatę lub taki napar. Można ją najpierw sparzyć wrzątkiem, a potem zaparzać przez dziesięć minut. Można dodać odrobinę szpinaku lub jarmużu do naparu. Liście nie zmieniają smaku herbaty, a wzbogacają ją w luteinę. Można też dodać krople oleju roślinnego, na przykład lnianego czy oliwy, aby luteina lepiej się wchłaniała. Można też zastosować koktajl albo smoothie, czyli zmiksować jarzębinę z bananem, marchewką lub mango, bo przecież są to produkty bogate w witaminy i dają też lekką słodycz. Można dodać garść szpinaku lub jarmużu, aby wzbogacić koktajl w luteinę i odrobinę tłuszczu, na przykład awokado czy jogurt naturalny albo roślinny olej, który zwiększa przyswajalność luteiny.
Z jarzębiny, z owoców robi się też dżemy i przetwory. Żeby były lekko słodkie, można dodać miodu, można dodać jabłka, można też dżem taki z jarzębiny dodawać do omletów ze szpinakiem. Dodatkowo można po prostu jeść jarzębinę jako deser lub dodatek do sałatek z warzywami czy innymi składnikami bogatymi w luteinę. Ważne, aby w takich posiłkach znajdowała się odrobina tłuszczu, ponieważ luteina jest rozpuszczalna w tłuszczach. Także ogólną zasadę trzeba zastosować taką, że z uwagi na to, że jarzębina dostarcza tych antyoksydantów i witaminy C, a luteina koncentruje się w oku i chroni siatkówkę, połączenie tych składników w jednym posiłku lub w napoju daje najlepsze efekty ochronne dla wzroku. Także widzicie, że jarzębina to nie jest tylko ozdoba jesiennych drzew, ale też naturalny suplement i oczywiście najlepiej traktować ją jako dodatek do diety, a nie lek. Jarzębina szczególnie polecana jest osobom, osobom, które mają osłabioną odporność właśnie z uwagi na swoje składniki aktywne i zdecydowanie jest polecana dla osób z chorobami oczu. Luteina i beta-karoten wspierają wzrok, na przykład przy zmęczeniu oka. Są świetne przy profilaktyce zaćmy, przy zwyrodnieniu plamki żółtej. Jarzębina to jedno z takich źródeł karotenoidów, czyli beta-karotenu, luteiny i zeaksantyny, które są niezwykle ważne dla wzroku. Dzięki nim można wspierać oczy przy zmęczeniu, przy suchości oka, przy osłabionej ostrości widzenia, a także profilaktycznie przy chorobach takich jak zaćma i zwyrodnienie plamki żółtej. Dodatkowo osoby z nadciśnieniem i problemami z sercem również warto, żeby sięgały po jarzębinę, ponieważ składniki takie jak potas wspierają regulację ciśnienia, a antyoksydanty wzmacniają naczynia krwionośne. Dodatkowo osoby z anemią myślę, że skorzystają z jarzębiny z uwagi na żelazo i witaminę C. Tak samo osoby z problemami trawiennymi będą, myślę, pozytywnie odbierać produkty jarzębinowe, ponieważ działa to lekko regulująco i wspomagająco dla pracy wątroby. Ponadto ważna rzecz, osoby z dną moczanową oraz reumatyzmem też powinny sięgać po owoce jarzębiny, dlatego że działają lekko moczopędnie, pomagając usuwać toksyny oraz kwas moczowy. No i osoby z chorobami skóry i włosów, myślę, że z uwagi na antyoksydanty i witaminy, które wspierają regenerację, to też będzie dobry wybór.
Jak stosować jarzębinę przy problemach z oczami? Przede wszystkim można stosować owoce suszone lub świeże. Świeże, ale nie tak wprost jak owoce malin czy dzikiej róży, bo tak jak mówiłam, z uwagi na zawartość kwasu parasorbinowego mm, trzeba najpierw owoce przetworzyć, czyli przemrozić, czyli zebrać owoce, umyć, a następnie włożyć do zamrażarki na minimum czterdzieści osiem godzin. I wtedy to przemrożenie rozkłada kwas parasorbinowy, owoce tracą, tracą goryczkę i stają się smaczniejsze. Dodatkowo sparzenie wrzątkiem, czyli krótkie zalanie owoców wrzątkiem przed użyciem, następnie wodę wylewamy i dopiero zalewamy kolejną świeżą, aby otrzymać napar. No i można suszyć te owoce, czyli można je po przemrożeniu wysuszyć w suszarce do grzybów lub w piekarniku w niskiej temperaturze, a potem przez całą zimę sobie zaparzać jak herbatę. Napar z jarzębiny w bardzo prosty sposób robimy, czyli łyżkę owoców zalewamy szklanką wrzątku. Taki napar działa wzmacniająco, właśnie wspiera odporność, poprawia krążenie i może być stosowany także przy zmęczeniu oczu. Dodatkowo można zrobić na przykład syrop jarzębinowy, jest bardzo smaczny, bo owoce po przemrożeniu zasypujemy trochę cukrem. Jak puści sok, odcedzamy i pijemy jedną, dwie łyżki dziennie. Dodatkowo można zrobić syrop tak, jak robimy soki owocowe w sokowniku. Jeżeli macie sokownik, to owoce jarzębiny stosujemy dokładnie tak samo jak każde inne owoce, z których robimy sok. Przy czym tego soku trzeba pamiętać, że nie będzie jakoś szczególnie dużo. Przetwory takie jak dżem, konfitura z jabłkami czy gruszkami czy innymi owocami może być dodatkiem do kanapek, do owsianek, bo to rzeczywiście jest potrzebne dla plamki żółtej w siatkówce. No i oczywiście osoby, które gustują w nalewkach, mogą zrobić taki popularny jarzębiak, czyli nalewkę z jarzębiny stosowaną tradycyjnie na oczy i na krążenie. I oczywiście tu mówimy o rozsądnych ilościach, takich jak na przykład dziesięć czy dwadzieścia mililitrów dziennie rozpuszczone w szklance wody. Kto powinien uważać przy stosowaniu owoców jarzębiny? Przede wszystkim osoby z chorobami żołądka, przy wrzodach, refluksie czy nadkwaśności może, mogą odczuwać lekkie podrażnienie żołądka. No, małe dzieci muszą zdecydowanie uważać, żeby nie jeść tych owoców na surowo, tylko właśnie w formie przetworzonej. No i owoc-, osoby z alergiami pokarmowymi, zdarza się uczulenie na wszystko, w tym jarzębinę, więc tutaj trzeba uważać.
Także mówiliśmy, że można zrobić dżemy i konfitury, nalewki, herbaty, syropy. Można też zrobić kandyzowaną jarzębinę, bo to jest bardzo ciekawa dekoracja do tortów czy ciast, jako dodatek do wypieków. No i bardzo ciekawy jest ocet jarzębinowy. Naprawdę zdrowotny, podobnie jak owo-, jak jabłkowy. Myślę, że ktoś, kto robi octy, również skorzysta z tych owoców jarzębiny. Jeżeli nie wiesz, jak smakuje jarzębina, to koniecznie spróbuj. Owoce jarzębiny mają taki charakterystyczny smak i myślę, że można go opisać jako gorzko-kwaśny. Taki, mówi się o tym smaku ściągającym, takim cierpkim, podobny jak niedojrzałe winogrona. Mówi się o tym, że on jest astringentny. No i zdecydowanie są mało słodkie, czyli nie nadają się właśnie do takiego podjadania jak inne owoce. Po przetworzeniu, czyli po przemrożeniu, ugotowaniu czy zaparzeniu, gorycz łagodnieje. Owoce stają się tylko po prostu takie kwaśno-słodkie, owocowo troszkę cierpkie. Herbata ma, czy koncentrat ma przyjemną kwaskowatość, coś jak połączenie żurawiny i dzikiej róży moim zdaniem. Aromat jest lekko owocowy i na przykład dodatek do naparów hibiskusa czy dzikiej róży podkreśla owocowy charakter i moim zdaniem nadaje przepiękny kolor. Także moim zdaniem jarzębina zdecydowanie jest na tak, jeśli chodzi o domowe przetwory. Zostawiam Wam tutaj przepis na wzmacniającą herbatę z jarzębiną, dziką różą oraz hibiskusem. Uważam, że taka herbata wzmacnia oczy, wzmacnia krążenie i odporność, lekko obniża ciśnienie z uwagi na hibiskus. Tutaj też myślę, że możecie zrobić sobie taką, um, takie ułatwienie i zaparzyć herbatę w dzbanku na kilka dni. Czyli na przykład robimy cztery łyżki takich przemrożonych, suszonych owoców z dziką różą i hibiskusem, zaparzamy w dużym dzbanku i przechowujemy w butelce w lodówce do dwóch, trzech dni. Są też fajne sposoby na zrobienie koncentratu herbaty wzmacniającej, czyli na przykład tutaj zostawiam Wam przepis na około pół litra koncentratu z dzikiej, z jarzębiny właśnie dzikiej róży oraz hibiskusa. I taką, taki koncentrat możecie w lodówce przechowywać przez siedem dni, ale możecie też go zapasteryzować i przechowywać później w, w buteleczkach w spiżarni czy w szafce kuchennej. Także wystarczy po prostu później zapasteryzować. Ewentualnie taki koncentrat możecie przelać do niewielkich pojemników i zamrozić. Zamrażanie utrzymuje więcej witaminy C niż pasteryzowanie.
Co jeszcze? Co, co generalnie łagodzi cierpkość i goryczkę jarzębiny? Przede wszystkim miód, syropy klonowe czy z agawy, cukier, coś co słodkie, prawda? To rzeczywiście łagodzi tę goryczkę. Tak samo słodkie owoce. Dodatkowo też kwaśne i aromatyczne dodatki jak plastry cytryny, czy sok z pomarańczy, czy jabłko także będą łagodziły cierpkość i goryczkę. Dodatkowo zioła niektóre też łagodzą bardzo fajnie ten smak i tutaj przoduje hibiskus, mięta lub melisa, cynamon i goździki oraz imbir. Tu te składniki rzeczywiście bardzo podkręcają fajnie smak jarzębiny. No i dodatkowo, jeżeli mieszamy kilka dodatków w takiej herbacie, czyli na przykład hibiskus, cytryna, miód i jarzębina, herbata staje się taka bardzo przyjemnie słodko-kwaśna, aromatyczna i rozgrzewająca. No, jest bardzo dużo sposobów na przetwarzanie jarzębiny. Myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jak widzicie, jarzębina to naprawdę niezwykły dar natury, który od wieków wspierał zdrowie naszych przodków. Jej owoce kryją w sobie nie tylko bogactwo witaminy C, flawonoidów, antyoksydantów, które wspierają odporność, chronią komórki przed stresem oksydacyjnym i wspierają serce oraz naczynia krwionośne. Co więcej, jarzębina poprawia trawienie, działa łagodząco, przeczyszczająco, wspomaga regenerację błony śluzowej żołądka, dlatego może być pomocna w, do, w dolegliwościach układu pokarmowego. Regularne sięganie po przetwory z jarzębiny to naturalny sposób, aby wzmocnić organizm, ochronić się przed chorobami cywilizacyjnymi, a jednocześnie okazja, aby powrócić do dawnych, sprawdzonych metod dbania o zdrowie. Jeżeli zainteresowały Cię właściwości jarzębiny i chcesz poznać więcej naturalnych sposobów wspierania zdrowia, koniecznie zajrzyj na mój kanał Czysta Terapia. Znajdziesz tam wiele innych filmów o ziołach, o roślinach, o prostych terapiach naturalnych, które możesz włączyć do swojego codziennego życia. Serdecznie zapraszam do subskrypcji i odkrywania razem ze mną mocy natury.